Proszę Państwa, nic nie wzbudza takich kontrowersji jak Jezus. Można tutaj mówić o różnych bogach. Moglibyśmy tutaj tańczyć tak jak tańczą Hare Krishna. Tańczylibyśmy tutaj, patrzylibyście, klaskalibyście, byście się cieszyli. Moglibyśmy tutaj mówić o Buddzie, też byście słuchali, nawet byście w swoich sercach rozważali, czy się nie zainteresować może, bo może dla was to da coś dobrego. Może jakiś spokój do waszych skołatanych serc przyniesie. Moglibyśmy tutaj głosić do was o islamie, byście rozważali, jak to jest w Koranie, jaki to Bóg i tak dalej. Ale gdy wychodzimy tutaj i mówimy o Jezusie, to żaden inny Bóg nie wzbudza w ludzkich sercach i w ludzkich duszach takich kontrowersji. I podnosi się przeciwko niemu tak, jak nie podnosi się przeciwko nikomu innemu. Skaczą ludzie, robią tu z siebie głupków wokół nas, pajacują, inni nam grożą, łapią za głośniki i tak dalej. Ale jak się troszkę gorzej dzieje w ich życiach, to mówią, gdzie ten Bóg, czemu nie ingeruje na Ukrainie, w Izraelu albo nie wiadomo gdzie. Za granicą jest tak samo. Jak nasi znajomi wyszli głosić Ewangelię w Rotterdamie, to wyszli do nich muzułmanie, jedenastu młodych chłopaków. Zaczęli się awanturować, wezwali policję, powiedzieli do policji, zetniemy ich tu maczetami. Wiecie, co zrobiła policja? Poprosiła tych, co głosili Jezusa, żeby się zwinęli, bo nie chcą awantury i nie chcą ich ochraniać. Jak ludzie wychodzą głosić we Francji, to mówi się, że jest zakazane głoszenie Jezusa, ale możesz manifestować generalnie każdą kulturę, jaką chcesz, ale nie możesz wypowiadać imienia Jezus. Na całym świecie jest tak, że żadne inne imię nie wzbudza tylu kontrowersji u ludzi i tylu sprzeciwu, co imię Jezus. I jak człowiek jest myślący, a za takiego się na pewno uważacie, to zastanówcie się, dlaczego tak jest, bo rzeczywistość duchowa jest realna i nie znosi mowy o Jezusie, bo jest powiedziane, że tylko na Jego imię każdy demon i każdy duch nieczysty i wszystko to, czego doświadczasz w swoim życiu, zgina swoje kolano i nie ma dla nas innego imienia tu na ziemi, którego moglibyśmy wezwać, ażeby zmieniło się cokolwiek w naszym życiu. Stoimy tutaj, uzdrawiamy ludzi, uwalniamy, podchodzą. Niedawno był młody człowiek, raka głowy miał, glejaka. Podszedł, żeby się o niego pomodlić.
Pomodliliśmy się. Była kobieta, bolały ją kolana, też podeszła, pomodliliśmy się. Był mężczyzna po wypadku, sparaliżowana część ciała, też się pomodliliśmy, aż zaczął sprawdzać, ruszać ręką, nogą, zmieniło się. Przyszedł kiedyś pan, powiedział, że ma choroby i olbrzymią nadwagę, nie może schudnąć. Jak schudnie, wycofa mu się część chorób. Pomodliłam się. Przyszedł po paru miesiącach, schudł dwadzieścia kilo. Mówi, wierzę, nawet nie wie pani, co pani zrobiła. Już nie jestem chory. Przychodzą ludzie, bo mają depresję. Przyszła kiedyś dziewczyna, mówi, opowiadałam w radiu o tym, jak to jest mieć depresję. Jestem młoda. Mój mąż się o nią pomodlił. Powiedział, tniesz się. Ona podciągnęła rękawy, pokazała ręce. Mówi, tak i mam depresję. Przeklął nad nią chorobę. A ona poczuła jakąś lekkość. I mówi, coś ze mnie spadło. Realny Bóg i realne imię, na które zgina się kolano, to co obciąża ludzi. Piekło jest realne, czujecie to prawie każdego dnia. Przybliża się do waszego życia lęk. Najpierw pojawia się lęk, tak działa diabeł. Lęk niszczy waszą siłę i wiarę, a później już wystarczy tylko dokończyć. Nosicie na sobie ciężary, nosicie na sobie rzeczy jak homonta, które obciążają wasze życie. Przychodzicie w piątek i sobotę, może będzie trochę lżej, muszę odreagować, ale w poniedziałek znowu ta sama bajka, znowu ten sam sen. Przybliża się piekło. Czasami macie tak, że w waszych rodzinach jest tak, że z pokolenia na pokolenie ten sam dramat. Znowu się nie udało, wiatr w oczy, ta sama bieda, co u ciebie, nic nowego. Miałeś marzenia, ale życie się jakoś tak potoczyło. Twoje, twoich rodziców, twojej rodziny i tak dalej. Nie mów, że piekło nie istnieje, skoro doświadczasz go tak naprawdę w swoim życiu prawie każdego dnia. Nie mów, że to nieprawda. Każdego dnia diabeł i jego koledzy oddziaływują na twoje życie. Piekło jest realne i tylko na imię Jezus zgina swoje kolano. Nie boi się ciebie. Możesz se pokrzyczeć i powiedzieć, jestem gość, taki z ciebie kozak. Kozak to był Jezus, oddał życie na krzyżu. A ty w czym kozaczysz? W czym jesteś silny i odważny? W czym jesteś kozak? Że studia skończyłeś, hajsu trochę zarobiłeś, że masz odwagę taką czy inną.
Co będzie z tobą, gdy się skończy twoje życie? Jak jesteś kozak, to odpowiedz na to pytanie bez lęku, co będzie z tobą, jak się skończy twoje życie, nawet gdyby to było dzisiaj. Większość ludzi boi się żyć, ale jeszcze bardziej boi się umrzeć i nie wiedzą, gdzie pójdą. Gdyby wiedzieli, gdyby Jezusa znali i wiedzieli, że gdy skończy się to, co nazywają dzisiaj, a mają w sercu Jezusa, to nie baliby się tego, gdzie pójdą. Nie baliby się tego, że będą Go oglądać twarzą w twarz. Boją się ci, którzy nie wiedzą, skąd są, ani dokąd idą. Ci się boją. I boją się tego lęku, który odczuwają, oddechu diabła na swoim, na swoich plecach. Ja nazywam się Julita. Skończyłam kiedyś liceum w tym mieście, później wyjechałam na studia do Warszawy. Na studia prawnicze, na inne bałam się, że się nie dostanę. O innych marzyłam. Ale lęk powodował, że nawet nie spróbowałam zdawać na to, czego chciałam, więc poszłam na prawo. Skończyłam te studia, zaczęłam pracować. Wyszłam za mąż, urodziłam dzieci. Normalna droga, normalna ścieżka jak u większości ludzi. Moje życie dla wielu ludzi było jak spełnienie marzeń, ale ja wewnątrz siebie wiedziałam, że w życiu musi być coś więcej. I ja ciągle tego szukałam i ciągle tego pragnęłam. I nieważne, co się wydarzało, ja ciągle czułam, że mi w życiu czegoś brakuje, że jest coś, po co my tutaj jesteśmy i jest ktoś, kogo ja nie znam. I w biznesie pojawili się ludzie i zaczęli do mnie i do mojego męża mówić: wszystko fajnie, wszystko możecie mieć, możecie mieć coraz więcej i więcej kupić, możecie się kształcić, możecie sobie żyć jak chcecie, ale jeżeli w waszym sercu nie ma Jezusa, to po co to wszystko? I tak umrzecie. Nic nie zabierzecie. I to samo jest z wami. Możecie bawić się dzisiaj, możecie bawić się jutro, możecie planować śluby, chrzty, wycieczki, cokolwiek jeszcze. Możecie gromadzić skarby na tej ziemi. Ja też gromadziłam i nie ma nic złego w tym, żebyście byli bogaci, bo Jezus umarł na krzyżu między innymi po to, żeby ci, którzy wierzą, byli bogaci. Możecie korzystać z dobrodziejstw tych ziemi. Deszcz pada na wierzących i niewierzących. Prawa Boże działają dla wierzących i dla niewierzących. Ale po co to wszystko, jeżeli i tak umrzecie i skończy się to po prostu jak przecięcie?
Po co ci to wszystko? Czy to wszystko jest życie? Czy to o to chodzi w życiu, żebyś doświadczał tylko tego przez jakiś krótki czas, próbował się w ten sposób nasycić i dowartościować? Biegniesz w tym biegu, a i tak czujesz w sobie pustkę. I tak czujesz, że nie możesz tego zatkać. Nieważne, co byś miał, nieważne, kim byś był, nieważne, jakby cię klepali po plecach, nieważne, jak byłoby źle albo jak byłoby dobrze, to ty i tak wewnątrz siebie wiesz, że na koniec, gdy zostajesz ze sobą sam, to jest jakaś pustka i niczym tego zatkać nie można. I tak samo było ze mną. Nieważne, co mi ten świat mógł zaoferować i nieważne, co zdobyłam i nieważne, po co bym jeszcze sięgnęła. Ja wiedziałam, że jest coś, takie miejsce, którego zapełnić się nie da. Dlatego, gdy ludzie w biznesie powiedzieli wszystko fajnie, ale Jezusa nie znacie, to mimo, że mój umysł szydził z tego i mówił bzdura, jedna wielka bzdura, jak to kiedyś powiedziała do mnie pani profesor pod uniwersytetem, gdy głosiliśmy do młodych ludzi, jak poznacie Jezusa, to z odwagą ukształtujecie swoje życie. A ona mówi, jest tyle milionów gwiazd, tyle galaktyk, a ty tutaj o jakiejś pierdole, o Jezusie? Ja mówię, tak, o Jezusie, a pani, nieważne jak pani jest wykształcona, to jak się nie narodzi pani na nowo, to skończy się to, co pani nazywa dzisiaj i stanie pani twarzą w twarz z jedyną gwiazdą, bo gwiazda jest jedna i na imię ma Jezus. I jak się pani wytłumaczy przed tym, o którym jest powiedziane, że swoją dłonią odmierza odległość do gwiazd? Spojrzała na mnie, prychnęła i odeszła. Ale ta sama Ewangelia dla niej, dla mnie, dla was, dla pijaków, dla narkomanów, dla ludzi bardzo młodych i dla ludzi bardzo starych, to nie ma znaczenia. Jest jedna i ta sama wiadomość. Potrzebujecie Jezusa. Nieważne, czy wasz umysł temu przeczy, czy nie. Nie potrzebujecie religii, nie potrzebujecie jakichś dziwnych sakramentów, nie potrzebujecie chodzić do kościoła, odprawiać dziwnych modlitw i rytuałów. Potrzebujecie spotkać się twarzą w twarz, sercem do serca, z tym, który daje życie. Z tym właśnie, o którym jest powiedziane, że jest alfa, omega, początek i koniec. Z tym, na którego imię zgina się każde kolano. Z tym, który wzbudza najwięcej kontrowersji. Z tym, który spośród bogów, jakkolwiek byśmy to nie nazwali, bo ludzie tworzą różnych bogów, choć to tak naprawdę w większości są demoniczne byty.
Ale jeden Bóg wzbudza kontrowersje. Gdy się wzywa imienia Jezus, się podnosi ludziom. Albo krzyczą głupie to, albo krzyczą, że nie chcą słuchać, albo mówią weź, albo tak jak moja koleżanka kiedyś, która straciła dziecko, przyszła i powiedziała do mnie, nie wierzę w Boga. Ja mówię, przecież ty kiedyś byłaś taką wierzącą osobą, gdy ja imprezowałam na studiach, ty biegłaś do kościoła, straciłaś dziecko, jesteś zła na Boga. Ona mówi, ja nie wierzę w Boga, ale mam z Nim dużo do wyjaśnienia. Ja mówię, przecież nie wierzysz. To o co chodzi? Rozdwojona jaźnia? Jest mnóstwo ludzi, którzy są źli na Boga, bo myślą, że On im czegoś nie dał albo zabrał im coś z życia. A Bóg nie ma nic wspólnego z tym złego, co się dzieje w twoim życiu. Tak samo jak nie ma nic wspólnego z tym, co się dzieje na Ukrainie, w Gazie czy gdziekolwiek indziej. To ludzie tworzą wojny. Diabeł ich nęci. Odpowiada na ich malutkie pragnienia. I dzieje się tak, bo Bóg dał ludziom ziemię pod zarządzanie i powiedział, będziecie rządzić i będziesz mieć tak, jak masz. Ty może rządzisz tylko swoim domem albo tylko swoim życiem. Zobacz, jak masz. Masz tak, jak rządzisz i Bogu nic do tego. Ale gdy ty się z Nim spotkasz, gdy ty zaprosisz Go do swojego życia, a On dżentelmen i z buta nie wlezie, to wtedy ty masz możliwość budować swoje życie w oparciu o Jego siłę i moc. Inaczej nie. Jak trwoga, to do Boga nie pomaga. Bo jeżeli ty z Nim nie masz relacji, to wtedy nie masz tej relacji też. To tak nie działa. To nie na pstryknięcie palca, to nie Aladyn, że nadmuchasz i ci odpowie. Jest powiedziane, że gdy dziś głos słyszycie, który mówi o zbawieniu, to nie zatwardzajcie swoich serc, nie zamykajcie oczu i uszu, ażeby wasze serce nie stało się kamienne. To o to chodzi. Jeżeli dziś słyszysz, to dzisiaj zrób coś z tą informacją, która mówi, że ty możesz spotkać się z Nim sercem do serca, że nie potrzebujesz rytuału, nie potrzebujesz dziwnej modlitwy, ani jakiegokolwiek człowieka, żeby pośredniczył, czy cię rozgrzeszył. Rozgrzeszył Jezus na krzyżu. Człowiek nie może tego zrobić. To ty dziś powiedz, że chcesz poznać. To ty dziś powiedz, że zapraszasz Go do swojego życia. Ja powiedziałam po prostu, zapraszam cię do mojego życia. Nie było jakichś dziwnych rytuałów, jakichś dziwnych modlitw, jakichś dziwnych sytuacji. Powiedziałam, przyjdź i pociągnij mnie do siebie, bo Ty jesteś Bóg. I powiedziane o Tobie jest, że jesteś dokończycielem mojej wiary. To jest bardzo proste.
Jezus nie jest dla ludzi słabych, albo nie tylko dla takich. Tacy te potrzebują, ale to jest też Bóg tych, którzy są w sobie uważają, że są silni i że są kozakami. Bo naprawdę trzeba sporo odwagi, żeby publicznie przyznawać się do tego, że wierzysz w Jezusa. Bo świat kibicuje bardzo różnym dziwnym rzeczom, ale wewnątrz siebie przede wszystkim się bardzo boi, a odpowiedzią na to jest Jezus i nie ma żadnej innej odpowiedzi dla człowieka. Żadnej innej. Ludzie, którzy oddają życie Jezusowi, takie jest moje też doświadczenie i takie płynie świadectwo. Najpierw przestają się bać śmierci, bo wiedzą, dokąd pójdą, a diabeł trzyma ludzi w szachu, przede wszystkim strasząc śmiercią. Będzie wojna, umrzesz na raka, zginiesz w wypadku, napadną cię uchodźcy na ulicy i tak dalej. Zewsząd to wszyscy słyszą. W telewizji, od znajomych i tak dalej. Mówiłam wam, piekło przybliża się lękiem. Diabeł cię straszy. Bóg zachęca i daje siłę. A wybierasz ty sam, bo wolną wolę dał ci Bóg, żebyś wybrał. Jeżeli ktoś z was potrzebuje być uzdrowiony, to po prostu podejdź, bo to żal odejść z tą chorobą z tego miejsca. Dużo ludzi podchodziło po uzdrowienia. Świadectwa są później takie, że zostali uzdrowieni. Była dziewczyna, nie mogła mieć dzieci, ma dziecko. Była kobieta, tak bolały kolana, że nie mogła kucać, jeszcze tu przy modlitwie zaczęła kucać. Była dziewczyna, mówiła, wszystko mi się w życiu wali, pomódl się o mnie, niech się zmieni. Pomodliłam się, przyszła za dwa tygodnie, nowa praca, poszła, zaczęła nowe studia i mieszkanie jeszcze zmieniła. To się dzieje dla ludzi realnie. Przychodzą ludzie, mówią, w mojej rodzinie jest przekleństwo pokoleniowe. Mówię, chodź, złamię to przekleństwo. Widzisz to, że z pokolenia na pokolenie jest źle. Bóg jest większy niż przekleństwo w twojej rodzinie. Przekląć to znaczy zatrzymać wzrost. Coś może być zatrzymane w twoim życiu. Ale w imieniu Jezus łamiemy to przekleństwo. Wśród was jest mnóstwo ludzi potrzebujących, ale królestwo dotknie tych, którzy są na tyle odważni, żeby po prostu podeszli i powiedzieli: potrzebuję. Potrzebuję, żeby to odeszło od mojego życia. Potrzebuję, żeby to się zmieniło. Albo potrzebuję poznać Jezusa i dalej żyć z Nim i pozwolić Mu, żeby mówił do mnie, do mojego życia. I tak było u mnie i tak może być u was.
Nazywamy się Kościół Dzień Zbawienia. Możecie znaleźć informacje o nas na Facebooku, na YouTubie, na Służbie Apostolskiej Michała i Julity Korgol, na naszych Facebookach. Ja jestem Julita Korgol, mój mąż Michał Korgol. Na TikToku u Tomka Partesa, u Adama Partesa, u Oli Adameczek, u Przemka i Tereski Morów. Głosimy tutaj Jezusa regularnie. Świadectw w internecie jest mnóstwo. Jutro o dziesiątej w klubie Meteor mamy spotkanie. Jeżeli potrzebujesz być zdrowy, bo tam do nas też przychodzą ludzie albo uwolniony, to po prostu przyjdź. Tam też uwielbiamy Jezusa i dzielimy się poselstwami, które podnoszą życia ludzi. Dobrego wieczoru.